7 lipca w rodzinie salezjańskiej obchodzimy liturgiczne wspomnienie błogosławionej Marii Romero Meneses, dziewicy zakonnicy. Maria urodziła się w Granadzie w Nikaragui 13 stycznia 1902 roku w bardzo zamożnej rodzinie. Była 11 z 13 rodzeństwa. Pierwsze lata dzieciństwa spędziła w pięknym domu, odizolowanym od ubogich przedmieść. Od ojca Feliksa Romero Menesesa, który był ministrem rządu, a równocześnie człowiekiem wrażliwym na ludzką nędzę, nauczyła się miłości do potrzebujących. Rodzice starali się zapewnić swoim dzieciom dostatnie życie i dobre wykształcenie. Uczyła się gry na skrzypcach, na fortepianie. Liczyli na to, że córka wybierze drogę kariery. W wieku 12 lat zaczęła uczęszczać do szkoły sióstr salezjanek, gdzie była bardzo szczęśliwa. Wydawało się jej, że charyzmat księdza Bosko został stworzony właśnie dla niej. W 1923 roku wstąpiła do zgromadzenia Córek Maryi Wspomożycielki, czyli sióstr salezjanek. W nowicjacie uczyła muzyki i pracowała w oratorium świątecznym, gdzie po raz pierwszy dotykała ubóstwa dziewcząt. Po złożeniu ślubów wieczystych została wysłana do pracy w żeńskiej szkole w San Jose w Kostaryce. Mimo że uczyła zamożne młode dziewczęta, to szukała w mieście i okolicznych wioskach biednych i opuszczonych dzieci, jak święty Jan Bosko. Gromadziła je w oratorium, a do pomocy angażowała uczennice. Grupę tych pomocnic nazwała małymi misjonarkami. Razem z nimi modliła się i sprawowała opiekę nad ubogimi dziewczętami. Praca przynosiła wspaniałe owoce. Wkrótce Maria zrezygnowała z posady nauczycielki i poświęciła się katechizowaniu dzieci dorosłych oraz opiece nad potrzebującymi. Założyła specjalną wioskę dla najuboższych rodzin, zapewniając każdej z nich własny dom. Siłę do pracy charytatywnej czerpała z nabożeństwa do Najświętszego Sakramentu i do Matki Bożej Wspomożycielki Wiernych. Kiedy wybuchła II wojna światowa, wraz ze swymi siostrami otworzyła małą misję. Zachęcała je słowami: pójdziemy do domów, pomożemy je wyczyścić, wymyć, uporządkować. Zaniesiemy tam ubrania i coś do zjedzenia. Pamiętajmy jednak, że jeżeli zaniesiemy tym biednym tylko mleko i ubrania, a nie zaniesiemy im Jezusa, staną się jeszcze biedniejsi niż przedtem. Dzięki jej staraniom w centrum San Jose został zbudowany kościół poświęcony Najświętszej Maryi Pannie. Z czasem powstało 36 oratoriów, w których zbierały się dziewczęta, dzieląc się z siostrami troskami i marzeniami. Pod kierunkiem siostry Marii uczyły się katechizmu i otrzymywały pomoc materialną.
W 1955 roku około 100 rodzin otrzymywało regularnie pomoc, a ponad 5000 dzieci uczęszczało na katechezę. Widząc tłumy chorych i cierpiących, Maria poprosiła Matkę Bożą o łaskę cudownej wody. Daj mi tę łaskę i uzdrów chorych biedaków, także i tą wodą. Jest zbyt daleko, by pielgrzymować do Lourdes, chorych na to nie stać. Wtedy zaczęły się dokonywać cudowne uzdrowienia. Woda z kranu w jej domu cudownie leczyła potrzebujących. Biedacy przychodzili do siostry Marii po wodę Madonny. Jednak za radą przełożonej, kierowana roztropnością, siostra Maria zaprzestała jej rozdawania. Zmarła na zawał serca 7 lipca 1977 roku w Nikaragui. Rząd Kostaryki ogłosił ją honorową obywatelką kraju, a Rada Miasta San Jose jej imieniem nazwała jedną z ulic. 14 kwietnia 2002 roku papież święty Jan Paweł II ogłosił ją błogosławioną.
Jesteś zaprzeczeniem niepewności, odpowiedzią. Jesteś potwierdzeniem łagodności i nadzieją.
Módlmy się. Boże, Ojcze wszelkiej pociechy, Ty przygotowujesz dla Twojego ludu znaki dobroci i łaski. Pozwól, abyśmy przez pośrednictwo błogosławionej Marii Romero potrafili pocieszać tych, którzy znajdują się w jakiejkolwiek udręce, a w dzień sądu odnaleźli się wśród błogosławionych. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.